Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kiedy masz dość narcyza? Kiedy już się nie angażujesz? Kiedy już dłużej nie obchodzi cię to, co powie narcyz? Kiedy już dłużej nie obchodzi cię to, co zrobi? Kiedy przestaniesz się nabierać na jego zagrywki, na jego triki, na jego przynęty? Kiedy już dłużej nie reagujesz na próby hooveringu narcyza, na jego próby wciągnięcia cię do relacji raz jeszcze. Kiedy masz już dość narcyza, to możesz spędzać więcej czasu ze sobą, ze sobą samemu. Możesz robić rzeczy, których nie mogłeś robić, kiedy byłeś z narcyzem. Możesz spędzać więcej czasu z rodziną i przyjaciółmi, z ludźmi, których narcyz nie lubi, z ludźmi, których krytykuje, z ludźmi, od których starał się ciebie odizolować. Możesz angażować się w rzeczy, zainteresowania, pasje, które lubisz, których narcyz ci zakazywał, zniechęcał cię do nich, krytykował je. Możesz wybierać się w miejsca, których narcyz nie lubił. Może były takie restauracje, a może nie lubił leżeć na plaży albo chodzić po górach. Może uznawał to za głupie, a teraz możesz to robić. Możesz robić wszystko to, co wcześniej narcyz krytykował.
Możesz robić to, czego narcyz nie lubił, czego nie doceniał, czego nie szanował. Możesz robić to, czego ci zabraniał. Możesz to wszystko robić, ponieważ dłużej nie będziesz stosować gaslightingu na samym sobie. Nie będziesz się już zadręczać tym, co ma do powiedzenia narcyz. Nie będziesz już dłużej przebywać na dnie, tam gdzie on. Zostawisz zniekształcone, wypaczone, zaburzone przekonania narcyza gdzieś w tyle, daleko w tyle, w przeszłości, ponieważ wiesz, że nie są one prawdziwe. Nie będziesz umożliwiał toksycznych zachowań narcyza. Nie będziesz ich aktywował. Nie będziesz zachęcał narcyza swoimi reakcjami. Nie będziesz już go usprawiedliwiać, tłumaczyć. Nie będziesz racjonalizować, uzasadniać jego zachowania. To z kolei może prowadzić do tego, że ujawnią się inne osoby narcystyczne w twoim życiu. Mogłeś nie być tego świadomy wcześniej. Mogłeś nie być świadomy istnienia innych osób narcystycznych w twoim życiu. Mogłeś umożliwiać takie zachowania. Mogłeś reagować i zachęcać inne osoby narcystyczne do przemocy. Mogłeś być aktywatorem. Być może nie widziałeś znaków ostrzegawczych. Być może nie zauważałeś czerwonych flag, lecz teraz już masz dość narcyza. Już masz dość osób narcystycznie zaburzonych. Już masz dość osób narcystycznych. Jesteś gotowy do tego, by się od nich zdystansować, by się od nich uwolnić, ponieważ nie chcesz już dłużej w tym uczestniczyć. Nie chcesz już dłużej brać udziału w tym chorym przedstawieniu, w tym spektaklu. Nie chcesz być już widzem.
Nie chcesz być już widownią narcyza. Jesteś znacznie bardziej szczęśliwy, gdy jesteś sam. Wtedy jest bardziej spokojnie. Wtedy jest bardziej przyjemnie. Nie chcesz już niczego więcej poza tym, by się oddalić od tego narcystycznego bagna, od zaburzonych, toksycznych kreatur. A to dlatego, ponieważ pamiętasz te wszystkie czasy, sytuacje, kiedy miałeś do czynienia z przemocą, kiedy narcyz cię źle traktował. Myślisz o tym, o ile lepsze byłoby twoje życie, gdybyś nie był w otoczeniu narcyza psychopaty. Lecz to nie oznacza, że nigdy nie będziesz już chciał być w związku. To oznacza tylko, że nie chcesz już tolerować toksycznych ludzi w swoim życiu. Nie chcesz się już nimi otaczać. Wykreślenie toksycznych ludzi ze swojego życia doda ci siły. Poczujesz się lepiej. Poczujesz się bardziej pewny siebie. Poczujesz, że to ty masz władzę i kontrolę. Chcesz otaczać się zdrowymi, normalnymi, niezaburzonymi ludźmi. Chcesz mieć zdrowe związki, normalne relacje. Wiesz, że dobrzy, normalni ludzie jeszcze istnieją. Co szósta, siódma osoba jest toksyczna, ale to oznacza, że są w mniejszości. Normalnych ludzi jest znacznie więcej. Ludzi, którzy cię zauważają, ludzi, którzy cię słuchają, jest znacznie więcej. Są tacy ludzie, których obchodzi to, co masz do powiedzenia, to, co masz do przekazania. Są tacy ludzie, którzy chcą się z tobą podzielić wartościowymi rzeczami, którzy mają do zaoferowania znacznie więcej niż narcyz. Kiedy masz już dość narcyza, to nie obchodzi cię to, czy jest szczęśliwy, czy jest smutny. Wtedy jest ci już obojętny. Nie obchodzi cię już to, czy wygrał na loterii, czy przejechał go autobus. Nie obchodzi cię to, czy jest bezdomny, czy mieszka w pałacu.
Nie obchodzi cię, czy ruszył naprzód i ma nowe źródło zasilania, ponieważ wiesz, że ta nowa osoba, nowe źródło zasilania przejdzie przez to samo, czego ty doświadczyłeś. Wiesz, że nowe źródło zasilania przejdzie przez cały cykl narcystycznej przemocy. Kto wie, może nawet więcej niż jeden raz. Wiesz już, że narcyz nigdy się nie zmieni. Jesteś już obojętny. Obojętny w stosunku do narcyza. Nie obchodzi cię to, co on robi. Nie chcesz słyszeć żadnych informacji na temat narcyza od innych ludzi. To już cię nie interesuje. Nie chcesz zaprzątać sobie tym głowy. Nie chcesz o tym słyszeć. Nie chcesz o tym myśleć. Nie chcesz tracić na to czasu i energii, ponieważ już udało ci się ruszyć do przodu. Już ruszyłeś do przodu. Już skupiasz się na sobie i swoim życiu, na tym, co jest i będzie dla ciebie najlepsze. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Możesz wesprzeć kanał, wysyłając darowiznę. W tym celu skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.